Zbiór zadań z matematyki przygotowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, poziom podstawowy. Zadanie 44. Tutaj jeżeli ktoś chciałby znaleźć zadania w PDF-ie, cały zbiór zadań, czy rozwiązania do następnych, do innych zadań z tego zbioru, czy też inne zadania do matury, żeby się przygotować, to w komentarzu są linki do wielu przydatnych rzeczy. Zadanie oznaczone symbolem PP, co oznacza, że nie jest przewidziane na 2023 i 2024 rok, czyli to jest dopiero do matury od 2025. Trójkąt, tak przynajmniej wynika z opisów na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. W trójkącie równobocznym o boku A poprowadzono dwa odcinki równoległe do jednego z jego boków. Długości tych odcinków są równe B i C, przy czym C mniejsze B mniejsze A. Mamy rysunek. Odcinki podzieliły ten trójkąt równoboczny na trzy figury. Dwa trapezy, trójkąt. Wykaż, że stosunek pola trapezu o podstawach B i C do pola trapezu o podstawach A i B jest równy b kwadrat minus c kwadrat przez a kwadrat minus b kwadrat. Tutaj zanim przejdę jeszcze do rozwiązywania, to sobie tutaj przygotuję jeszcze dwa takie rysunki, dwa takie trójkąty. Będę tu na nich coś zaznaczał, tak myślę, że tak będę robił. Ponieważ te odcinki są równoległe, to znaczy, że ten kąt jest taki sam jak ten kąt, jest taki sam jak ten kąt, a ten kąt jest taki sam jak ten kąt, jest taki sam jak ten kąt. Czyli mam trójkąt ten tutaj, to jest trójkąt równoboczny o boku C. Dalej mam B, B i B, czyli tu jest trójkąt równoboczny o boku B. No i cały ten duży trójkąt jest o boku A, czyli mam trzy trójkąty równoboczne. Stosunek pola trapezu o podstawach, może zacznę od tego A i B. To jest tutaj ten trapez No i myślę, że pole tego trapezu wyznaczę jako różnicę pól trójkąta dużego, czyli A, to jest trójkąt równoboczny, czyli a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 odjąć, czyli od całego trójkąta odejmuję ten biały trójkąt, biały, czyli tutaj na tym rysunku zaznaczony jako niebieski, czyli ten, to jest trójkąt o boku, trójkąt równoboczny o boku B, czyli b kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Mogę wyłączyć pierwiastek z 3 przez 4 przed nawias i w nawiasie zostaje a kwadrat odjąć b kwadrat. Drugi trapez to jest trapez o podstawach BC. To jest tutaj ten trapez. I ten trapez wyliczę z kolei z tego, że od tego trójkąta, czyli od trójkąta o boku B, czyli b kwadrat pierwiastków z 3 przez 4, odejmę ten biały trójkąt, czyli tutaj go zakreskuję teraz na czerwono, ten trójkąt, a to jest trójkąt równoboczny o boku C, czyli odjąć c kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. I tak jak wcześniej, w tym po prawej stronie wyłączam pierwiastek z 4 przed nawias, w nawiasie zostaje b kwadrat odjąć c kwadrat. Wykaż, że stosunek pola trapezu o podstawach B i C, to jest ten przed chwilą, który napisałem, czyli pierwiastek z 3 przez 4 b kwadrat odjąć c kwadrat przez stosunek do pola trapezu o bokach A i B. I to jest ten, czyli pierwiastek z 3 przez 4 a kwadrat odjąć b kwadrat. Pierwiastek z 3 przez 4 się skraca, zostaje b kwadrat minus c kwadrat przez a kwadrat odjąć b kwadrat. No i to jest to, co miałem wykazać, czyli co należało wykazać.